Opowieść 840. Emeryt i wszystkiego Protazego. Emeryt Protazy, który powrócił niedawno z przestrzeni kosmicznej, dowiedział się, że ich ojciec najlepszy i stwórca opowieści z życia emeryta, Andrzej Wróblewski, obchodził będzie 70. urodziny i postanowił sprawić mu niespodziankę. W tym celu postanowił, wbrew swojej wrodzonej nieśmiałości, porozmawiać z każdym bohaterów swoich historii o przygotowaniu do tego święta. Ponieważ mózg emeryta pracował jeszcze w trybie kosmicznym, czyli przyspieszonym, wpadł na pewien pomysł. Przywdział swój tradycyjny strój, czyli 30-letni garnitur, różową koszulę, zielony krawat w niebieskie grochy, buty na skórzanym obcasie i ciemnozielony beret i udał się na spotkania z bohaterami. Protazy, który w kosmosie spędził, jak mu się wydawało, niewiele czasu, tak naprawdę spędził tam 5 ziemskich lat. Ze zdumieniem dostrzegł zmiany w jego otoczeniu. Pierwszą taką zmianą było małżeństwo dozorcy i pani Wścibskiej, czyli sąsiadów Protazego z bloku mieszkalnego. Protazy po powitaniach i dokładnym obejrzeniu przez panią Wścibską, czy aby po pobycie w kosmosie Protazemu nie wyrosły czułki marsjańskie, rzekł: Jestem u państwa w sprawie 70. urodzin pana Andrzeja Wróblewskiego. Uważam, że powinniśmy je odpowiednio uczcić. Proszę zatem, abyście państwo napisali krótkie zdanie o naszym autorze. Oboje ze zdumieniem spojrzeli na emeryta, ale przystali na jego prośbę. Protazy, zadowolony z rozpoczęcia swojej misji, udał się w dalsze poszukiwania. Zamierzał spotkać się ze Zbirem. Oczywistym miejscem pobytu tego rzezimieszka była ławka w pobliskim parku, szczelnie obrośnięta krzakami. Gdy Protazy wyjrzał zza krzaka, jego oczy zrobiły się ogromne ze zdziwienia. Za krzakami siedzieli zarówno Zbir, jak i bandyta Edzio, którego banda uprowadziła Protazego, i ciotka Meliniarka. Na widok Protazego Zbir niemal wykrzyknął: Staruszko, <laughs> wróciłeś z tego kosmosu. Oj, chyba ci posłużyła ta podróż, bo jakoś odmłodnięty jesteś i oczy takie większe masz. Siadaj, opowiadaj, walnij kielona ze starymi znajomymi. Protazy grzecznie odmówił i wyjawił powód swego przyjścia, prosząc jednocześnie o jedno zdanie dla autora. Cała trójka niemal jednocześnie wykrzyknęła: No oczywiście, no komu jak komu, ale Wróblewskiemu to się należy. Jedynie mina Edzia nie do końca odzwierciedlała hura optymistyczny nastrój. W sumie dzięki narracji pana Andrzeja spędził on 5 lat za kratkami. Nie chcąc jednak podpaść autorowi, przystąpił do inicjatywy Protazego. W sumie to tylko 5 lat, a kto wie, czy taki autor nie zechce się zemścić, jak wymyślona postać podpadnie i w następnej opowieści nie wsadzi na dożywocie. Protazy, zadowolony z siebie, udał się dalej w poszukiwaniu bohaterów swojej opowieści. Odwiedził panią kioskarkę, braci Hilarego i Makarego, studenta Ewarysta, który obecnie robił doktorat, zadzwonił też do swego brata i jego synów. Niestety, nie udało mu się skontaktować z bliźniakami jedynak, którzy po wymalowaniu słoika dżemu morelowego obok drzwi mieszkania Protazego Zostali gwiazdami popkultury i wraz z aktorem Hortensjuszem podróżowali stale między Londynem a Nowym Jorkiem. Emeryt odwiedził też lektora Cezarego, który czasami nagrywał opowieści o nim. Niestety, Cezary nie okazał się zbyt rozgarniętą w słowie osobą, co jest częstą przypadłością wśród lektorów. Obiecał jednak nagrać kilkanaście odcinków, które znajdują się na pendrive'ie w środku tego opakowania. Emeryt wrócił do swego mieszkania, by w ciszy oddać się jego dotychczasowym ulubionym zajęciom, czyli oglądaniu telewizji i spożywaniu kanapki ze wspaniałym dżemem morelowym. Nazajutrz Protazy, zgodnie z umową z bohaterami, zajrzał do skrzynki pocztowej, aby wyjąć karteczki z jednym zdaniem o autorze. Niestety, żaden z bohaterów pod wypowiedzią się nie podpisał. Zdenerwowany Protazy wrócił do swego mieszkania i zrzucił wszystkie karteczki na stół. Ku jego ogromnemu zdziwieniu ułożyły się one w taki oto wierszyk. Szanowny panie Wróblewski, oto my, bohaterowie humoreski, o zabawnym życiu emeryta, co wszystkich za serce chwyta. Z okazji Twego święta i podzięce za nasze urzeczywistnienie, całą bandą składamy Ci Twoje ulubione życzenie. Życzymy Ci, nasz autorze kochany, wszystkiego od nas wszystkich, a przede wszystkim od Protazego.